Dezinformacja klimatyczna to niedocenione wyzwanie w walce ze zmianami klimatu. Fałszywe informacje podważają dowody naukowców, spowalniają działania proklimatyczne i wpływają na decyzje polityczne. Dziś przyjrzymy się najczęściej powtarzanym mitom, ich skutkom oraz temu, jak wpływają na społeczne i gospodarcze wybory. Porozmawiam dziś z Marcinem Popkiewiczem, znanym i cenionym analitykiem megatrendów, ekspertem i dziennikarzem specjalizującym się w powiązaniach między gospodarką, energią, zasobami i środowiskiem. Z Marcinem będę mówił też o tym, jak rozpoznać fałszywe treści i gdzie szukać rzetelnych źródeł wiedzy. Witajcie na naszym kanale Praktycznie o ESG. Skupiamy najlepszych ekspertów, aby mówić w jasny i zrozumiały sposób o skomplikowanych tematach związanych ze zrównoważonym rozwojem. Ja nazywam się Przemek Oczyp i od lat doradzam firmom, w jaki sposób poprawić efektywność działań z uwzględnieniem kwestii ESG. Gotowi? Startujemy! Cześć Marcin, witam Cię na naszym kanale Praktycznie o ESG. Dziękuję, że przyjąłeś zaproszenie.
Cześć Przemku, dzięki za zaproszenie, witamy naszych widzów.
Tak, dzisiaj będziemy mówili o dezinformacji klimatycznej. Według raportu Global Risk Report wydanego przez Światowe Forum Ekonomiczne, dezinformacja jest jednym z największych zagrożeń i największych ryzyk na najbliższe 2 lata dla całych gospodarek i państw i społeczności. Dzisiaj porozmawiamy o dezinformacji klimatycznej. Powiedz mi, czy ty znasz jakieś takie przykłady dezinformacji i mity, które są związane z klimatem, które wpływają na nasze postrzeganie tej kwestii?
Wiesz, co mam powiedzieć? Zadajesz to pytanie redaktorowi portalu Nauka o Klimacie, tak? I tego zaczynaliśmy nasz portal od wymienienia, wiesz, ze 100 różnych mitów klimatycznych, tak? Znaczy mówię, żeby było jasne, mówimy o wzroście zagrożenia dezinformacją, też klimatyczną, chociaż nie tylko, ale to nie jest coś nowego, dezinformacja klimatyczna. Ona ma już taką brodę w zasadzie. Jest to w zasadzie w moim wieku, można powiedzieć, na dużą skalę, bo ona ma korzenie już w spółkach naftowych, tak nie wiem, ExxonMobil na przykład, które poczuły zagrożone polityką ochrony klimatu, która zaczęła gdzieś tam w latach 70., 80. wypływać na powierzchnię. No i ochrona klimatu oznacza zmniejszenie spalania paliw kopalnych, a docelowo odejście od nich, co jednoznacznie jakby uderza w ich model biznesowy. No i te spółki, bazując trochę na wcześniejszych osiągnięciach, na przykład przemysłu tytoniowego, który zaczął dezinformować na temat braku szkodliwości palenia, a nawet tak, które szkodzi, to może nie za bardzo, a w ogóle to palenie bielne to na pewno nie szkodzi, a w ogóle nie ma pewnych dowodów i są wątpliwości i pobadajmy jeszcze trochę, nawet jak parę lat pobadamy, to jeszcze przez parę lat będziemy to kasę kasować. No później, wiesz, to koncerny naftowe stwierdziły, że to w sumie ludzie nie odrażniają ziarna od plew, bo to można ludziom różny kit sprzedać, bo nie są z tych nauk ścisłych szczególnie wykształceni, kompetentni. W sumie no tak jest. No. Wielu ludzi tą fizykę czy inne nauki ścisłe to przeszło w szkole na zasadzie 3 razy Z, przekuć, zdać, zapomnieć.
I to było dawno temu, minęły lata, zostaliśmy z tym trzecim Z, już w ogóle nic nie kojarzymy i często to jest dla nas nie kwestia wiedzy, zrozumienia faktów naukowych, obserwacji i tak dalej, tylko wiary. Wierzysz w globalne ocieplenie? Nie wierzysz? Ja nie wierzę, nie wierzysz, tak. Znaczy jak ja słyszę hasło, że ktoś coś wierzy albo nie wierzy, to mnie trochę ręce opadają. Mam tu taką szklankę z wodą. A zaraz ją puszczę.
Nie wierzę. <laughs>
Słuchajcie, co się z nią spadnie? Coś stanie. Spadnie, uniesie się do góry, obróci się i zakręci w powietrzu.
No tak.
Kto wierzy, że ona spadnie? Dobra, nie będę tego robił. Może zrobię ten eksperyment w domu, chociaż nie wiem, czy chcesz. To nie jest kwestia wiary, że ona spadnie, czy nie spadnie. To jest kwestia wiedzy, doświadczenia działającego prawa grawitacji, tak? No, drobny problem polega na tym, że my często mamy problem z tym zrozumieniem jakby podstawowej wręcz nauki, a jednak za zmianą klimatu stoi troszkę wiedzologii, wiedzy naukowej i można jakby łatwo wprowadzić w błąd, tak? Nie wiem, z jednej strony mogę powiedzieć, że panie, jaki dwutlenek węgla? Jego w atmosferze 0,04%.
Tak.
Jak coś, czego jest tak mało, może mieć jakikolwiek istotny wpływ? Okej, dobra. A teraz dochodzi drugi gość i mówi: panie, dwutlenku węgla w atmosferze to już jest tyle, że on już w ogóle w pełni blokuje ucieczkę promieniowania długofalowego, podczerwonego emitowanego z powierzchni Ziemi. W 100% prawie.
I oboje mają rację.
Jak go dodamy jeszcze dwa razy tyle nawet, to jak 100% było blokowane, tak na 100% będzie blokowane i to nic nie zmieni, tak? Co ciekawe, jeden i drugi mówi prawdę, tak? Rzeczywiście jest go 0,04% w atmosferze. No, niedawno temu było 300, ale mniejsza, tak? No to i drugi też ma rację, mówiąc, że już to, co było wcześniej, to blokowało praktycznie w 100% to, co było emitowane z powierzchni Ziemi. Oczywiście. I żeby zrozumieć co, jak i dlaczego, i dlaczego jest w tym jest rzeczywisty, istotny wpływ na zachowanie ziemskiego systemu klimatycznego i temperaturę przy powierzchni Ziemi, jak tego dwutlenku tam do atmosfery, no to trzeba trochę wiedzologii mieć, żeby zrozumieć, skoro jeden mówi prawdę i drugi mówi prawdę, to dlaczego stwierdzenie, że jak go dodamy, nie wiem, 10, 20, 50, 100%, to temperatura będzie rosnąć i jaki to ma wpływ, tak? No to wymaga pewnie, wiesz, to wiedzy w zakresie nauk ścisłych. Jak człowiek nie ma tej wiedzy, to mówi o wierze, tak? Wierzy albo nie wierzy, tak? To można zrozumieć, jakby to nawet jak ktoś jest tak zwanym zadeklarowanym humanistą, to jak zechce, to zrozumie. Nie każdemu się chce, tym bardziej, że wiesz, my często nie chcemy tego zrozumienia, bo jak przyjmiesz do wiadomości, że klimat Ziemi się ociepla, jest to wynik naszej działalności, w szczególności emisji dwutlenku węgla, spalania paliw kopalnych, i jak szybko im przestaniemy, będą z tym katastrofalne problemy, no to zawsze powinniśmy generalnie przykręcić kurek, tak? A to wiesz, niewygodna wiedza. Jak jesteś związkowcem górniczym, to podoba ci się stwierdzenie, że trzeba odejść od tego wydobycia i spalania węgla? No nie, masz interes, żeby, wiesz, to nie przyjąć tego do wiadomości, tak?
Lepiej nie.
Nie wiem, powiedz rolnikom, że trzeba obserwować emisję, powiedz branży lotniczej, cementowej, powiedz gościom od ciężarówek, no gdzie nie spojrzeć, to jest to cholernie niewygodne, tak? Jest to niewygodne gospodarczo, bo świat jest światem paliw kopalnych w większości wciąż. Niewygodne politycznie w związku z tym, niewygodne społecznie, a w ogóle czemu, wiesz, nie wiem, mam coś robić dla przyszłych pokoleń, tak? Będę grzał swój dom kopciuchem, będę tam palił muł węglowy, bo mi jest najtaniej i trzeba mam za to ponosić jakieś opłaty w ETS-ie i tak dalej, będę biedny i w ogóle nieszczęśliwy. A czemu do licha ciężkiego mam coś robić dla ludzi z globalnego południa, którzy pierwsi zostaną pokrzywdzeni zmianą klimatu? Na oczy ich nie widziałem.
No tak.
A czemu to mam coś robić dla przyszłych pokoleń? Przepraszam, co przyszłe pokolenia zrobiły dla mnie? No, szachmat lewaki. Więc wiesz, wypieramy to jak tylko możemy, tak? Bo wiesz, jak przyjmiemy, że faktycznie za to odpowiadamy, to jest nasza robota, przez nasza rozumiem, wiesz, nasza, moja, twoja ty i twoja też, bo większość emisji to jest jakieś 10% ludzkości. Ci, co latają samolotami. Bo kilkanaście procent ludzkości latało samolotami, cała reszta nie leciała. No, biedniejsza połowa ludzkości to jest kilka procent globalnych emisji. Więc to, wiecie, problem nie są ci ludzie, nie wiem, w Afryce gdzieś na globalnym południu, którzy siedzą w tej biedzie gdzieś tam w jakiejś chatce o misce ryżu. No problem jesteśmy my, tak? No i teraz przyjęcie do wiadomości, że to, że ja sobie robię dobrze lecąc samolotem i w związku z tym rozwalam przyszłość moich dzieci, no to to jest cholernie niewygodna myśl. A jak się zderzamy z czymś, co jest bardzo niewygodne, nad czym nie mamy kontroli, bo ja jako jeden z 8 miliardów, tak bym zamieszkał, nie wiem, w starej beczce pod domem i żył się korzonkami, to jak to wpłynie na globalne emisje? No w zasadzie nie ma znaczenia, prawda?
Dokładnie.
Więc tak jak wiesz, ja coś bym chciał zrobić, to i tak wiele nie da, czuję jakąś desperację, sobie uświadamiam, katastrofalne jakby zagrożenie z tym związane, nic nie mogę zrobić, a w ogóle to, nie wiem, pracuję w kopalni, być może mam interes, żeby to wyprzeć. W ogóle, jaka jest moja naturalna reakcja jako człowieka, jak zderzam się z czymś, nad czym nie mam kontroli, co jest nieprzyjemne, niewygodne, a wymagałoby ode mnie podjęcia jakichś działań, które były dla mnie osobiście trudne. No pierwsza reakcja jest psychologiczna?
No odrzuca się. Odrzuca się.
No dokładnie, odrzucam, wypieram, neguję, więc wiesz, to i teraz jak idzie feedback, nie wiem, z koncernów naftowych, które nam sprzedają kit, że paliwa kopalne nie szkodzą, albo z Kremla na przykład, który ma olbrzymi interes w tym, żeby Europa była uzależniona od paliw kopalnych. To z tego żyje, to jest dźwignia geopolityczna, tak jak wiesz, jakby Europa skutecznie przeszła na bezemisyjne własne źródła energii, które stoją u nich, to jaki interes na nas będzie Rosja robić? Jaki będzie miała na przełożenie geopolityczne swoją gaz rurką, którą nam tak nieraz przyłożyła? No, prawda? A teraz jeszcze Stany Zjednoczone pod Trumpem, które rozkręcają paliwa kopalne. Trump, wiesz, to jak Moskwa nie chce rozmawiać ze Zjednoczoną Europą, bo dużo łatwiej rozmawiać, rozgrywać jej poszczególne kraiki spłucone.
Tak.
Tak samo teraz Stany Zjednoczone nie chcą rozmawiać z Brukselą, bo dużo wygodniej, bo wtedy jest rozmowa z partnerem jak równy z równym mniej więcej, tak? Jak idziesz rozmawiać z Polską, Włochami, nie wiem, Belgią, no to wchodzą Stany Zjednoczone i to oni są tym ważnym i rozgrywającym, tak? Dlatego Stany Zjednoczone też chcą rozbijać jedność europejską, więc wiesz, tam też olbrzymia ilość dezinformacji, które jakby starają się sparaliżować tą politykę klimatyczną, która jest polityką odchodzenia od paliw kopalnych przede wszystkim, tak, efektywności energetycznej, to jest też polityka suwerenności energetycznej tych krajów, które nie mają paliw kopalnych w dużej ilości, na przykład czy to Unii Europejskiej, czy też podobnie Chin, tak, które mają też podobną motywację i bardzo rozwijają OZE, bo nie mają ropy, nie mają gazu, nie chcą się nich uzależniać, więc jakby rozwijają system energetyczny z bardzo szybko rosnącą rolą lokalnych, odnawialnych, też bezemisyjnych źródeł energii.
Tak. No właśnie o takich kwestiach klimatycznych dużo się teraz mówi, dużo złej prasy, złych mediów jest, dużo źle mówi się o Zielonym Ładzie. Czy uważasz, że to jest kwestia czyichś interesów bardziej, czy klikalności, że to się lepiej klika, czy po prostu też wynika z niewiedzy pewnych osób czy grup?
O, to jest bardzo wielopłaszczyznowo oczywiście, to jest Wiesz, tak, ma tak wiele jakby korzeni, przyczyn, to można sobie trochę wypunktować, tak? Z jednej strony jest oczywiście skoncentrowana dezinformacja Kremla. Tam siedzą, wiesz, profesorzy, ludzie z trochę tytułami profesorskimi, doktorów, którzy mają rozkminione profile naszego społeczeństwa, społeczeństwa Zachodu lepiej niż my sami o sobie wiemy. I jakbyś był generałem FSB i prowadził taką politykę, to zobaczyłbyś, gdzie można nas spolaryzować. Tak, polityka klimatyczna jest jednym z tych aspektów, tak? Kwestie, nie wiem, światopoglądowe, nie wiem, kwestia dostępu do aborcji. Znalazłbyś wszystkie, czy w Stanach Zjednoczonych, wiesz, biali, kolorowi, znalazłbyś wszystkie miejsca, gdzie można wbić klin i tak w Stanach Zjednoczonych na samej stronie białych takich suprematystów, a z drugiej strony środowiska ludzie pochodzenia afrykańskiego, którzy jakby walczą z tym białym suprematystem. Więc finansowali obu, tak?
Okej.
I teraz jakieś te weszły sociale, które tak naprawdę powodują zamknięcie ludzi w bańkach. Jesteś zanurzony w tym sosie po prostu, wiesz, i który jakby jest oderwany od faktów trochę, to jest po prostu takie, wiesz, myślenie grupowe też często. Jest kwestia tożsamościowa, jest mnóstwo dezinformacji, mnóstwo interesów. Na przykład i nasz ostatni laureat klimatycznej bzdury roku, profesor Mielczarski, który tam opowiadał kompletne farmazony pod kątem naukowym. Już tak nie będę wchodził w szczegóły, no to jest gość, który jest związany z wydobyciem węgla, tak? I tam na liście negacjonistów klimatycznych mamy zadziwiającą nadreprezentację ludzi z górniczych związków zawodowych czy węglowej energetyki, nie wiedzieć czemu, tak? Jak powiedział Upton Sinclair, nie oczekuj zrozumienia od kogoś, kto ma interes, żeby nie zrozumieć, tak? A to wpada kwestie psychologiczne, kwestie też wolnościowe, bo i tego, że ja jestem najważniejszy, moja swoboda i wolność, tak? Rzeczywiście polityka ochrony klimatu wymaga tego, żebyśmy my wszyscy jakoś się ogarnęli, bo wiesz, jak ja, nie wiem, tam nie latam samolotem na przykład, wiesz, nie mam samochodu, jeżdżę rowerem i tak dalej, a ty sobie kupujesz Hummera, tak, wiesz, i przesyłasz pocztówkę z Bora Bora, no to przecież coś jest nie okej, tak? I to mnie też demotywuje, prawda? Więc oczekujemy, że inni też coś zrobią. Wiesz, zmiana klimatu to jest trochę tak przekładając na inny język, to wynika z tego, że my traktujemy atmosferę jak ściek. To się darmowy ściek dla kominów i rur wydechowych. I wiesz, nam z tym jest dobrze, tak? No i teraz ci mówią, że zaraz, zaraz, hola, zasada zanieczyszczający płaci, ty będziesz płacił za to, że traktujesz atmosferę jak ściek, tak? Będziesz ponosił tego koszty. Wiesz, Unia Europejska wprowadziła najpierw dla wielkich instalacji w ramach systemu EU ETS, tak? Czyli jak ktoś tam pompuje tonę dwutlenku węgla, jakaś elektrownia, nie wiem, ciepłownia, czy jakaś tam inna huta do atmosfery, to musi mieć uprawnienia do emisji, czyli tam ileś euro za tonę, za traktowania CO2, za traktowanie atmosfery jak ścieku zapłaci. No teraz ten system jest uszczelniany i za chwilę, wiesz, będzie dotyczył Kowalskiego, który tą tonę węgla spala, no nie jest spalana w ciepłowni, tylko u niego w kopciuchu i w samochodzie i tak dalej, tak? Wiesz, my uwielbiamy przerzucać koszty na innych, nie lubimy ich brać na siebie. Tylko to pojawia się jakby jeszcze kolejna sprawa, wiesz, środowiska wolnościowe, mówiąc, że jakby, wiesz, nie będą mi to narzucać, ograniczać i w ogóle moja sprawa, co mam na talerzu, jak spędzam wakacje i czym jeżdżę, tak?
Tak.
No. A nie będzie mi tu jakaś Unia coś tam, wiesz, krzywiznę balona określić. Tylko wiesz, to jest trochę tak, że Ja nie mogę wziąć pały z gwoździami i rozpaćkać ci łba, bo krzywo spojrzałeś, tak? To nie mogę, nie wiem, zgwałcić tamtej pani, ani okraść tego pana. Kurde, społeczeństwo ogranicza wolność. Może chciałbym ci przyłożyć i zgwałcić tamtą panią, tak? Ograniczają moją swobodę, czy byki, nie? Znaczy, wiesz, do czego to zmierza oczywiście, tak? To jest prosta. Gdzie się kończy moja wolność? No tam, gdzie zaczyna się szkodzenie innym, tak? Albo z perspektywy gospodarczej. Palę sobie w domu starymi kaloszami, porąbanymi meblami i dziecko sąsiadów dostanie raka. Ale palę, bo ja mam tańsze paliwo, tak? I odpieprzcie się ode mnie, czym ja sobie grzeję dom, tak? Znaczy dziecko sąsiadów dostanie raka, czy to jest okej? Albo w skali już gospodarczej. Nie, mam jakieś toksyczne ścieki, wody czerwone z produkcji trotylu, coś, co jest jakieś paskudne chemikalia, które wiesz, należy utylizować, można zrobić, ale to kosztuje miliony utylizacja tych chemikaliów. No to co mogę zrobić? A wynajmę u ciebie, drogi widzu, plac magazynowy na słupa, zwiozę tam te dziesiątki, setki ton tego toksycznego badziewia i zniknę. Zapłaciłem miliony? Nie zapłaciłem, oszczędziłem. Rozwiązałem swoje problemy? Rozwiązałem. Git. Ty masz problem, tak? No to jest twój problem, a nie mój. Ja zarobiłem. I teraz, wiesz, no tak samo jest jak traktujemy atmosferę, jak ściek dla naszych kominów i wdychów, tak? Bardzo lubimy traktować ją jak ściek i nie ponosić za to koszty, no ale te koszty są jak najbardziej realne. Te koszty zmiany klimatu, smogu, tak jak mówią, taka atmosfera jak ścieków, są jak najbardziej realne i problematyczne. No ludziom nie podoba się, że ich wolność jest naruszana do, wiesz, no...
Tak, a te przykłady, które mówisz, one wynikają w dużej mierze z braku edukacji, świadomości takiej klimatycznej, a właśnie jak to jest z dezinformacją, czyli takim celowym wprowadzeniem w błąd, jak to wpływa na takiego zwykłego Kowalskiego albo na w ogóle jakieś inne, na przykład na gospodarkę, czy na polityczne decyzje.
Więc zadajesz bardzo wiele pytań naraz, to można na je po kolei, co?
Okay.
To wiesz.
Dobrze, no zacznijmy od tego, jak to wpływa na Kowalskiego. Dezinformacja, taka celowa dezinformacja klimatyczna.
Wiesz, właśnie duża część tej informacji ma korzenie w zupełnie jakby świadomych planach przygotowania tej informacji.
Jak to może wpływać?
Patrz to, co przygotował ExxonMobil, czy co przygotowują te farmy ruskich troli. Tak, to jest profesjonalnie przygotowana informacja dezinformacyjna. Źle powiedziałem, informacja dezinformacyjna. Coś, co udaje informacja, jest dezinformacją. I jak wspomniałem, to jest bardzo łatwo wprowadzić na przykładzie tego naszego, że dwutlenku węgla, panie, w atmosferze jest tak mało, że to nie ma znaczenia, albo że jest tak dużo, albo tam jeszcze w jednej rzeczy. Klimat zmieniał się, trzeba, wiesz, często bazuje na rzeczy, na stwierdzeniach, które są w gruncie rzeczy prawdziwe. Jak to z dwutlenkiem węgla? Jest go mało? Jest go mało. Jest w 100% pochłania? Pochłania, tak? Albo klimat zmieniał się zawsze? Zmieniał się? Zmieniał się. I były to dużo większe zmiany niż w ostatnim stuleciu, prawda? Prawda. Słońce wpływa na klimat? No bez wątpienia wpływa. Cykle jakieś tam oceaniczne i La Niña wpływają na klimat? Wpływają, tak? Wulkany wpływają? Wpływają. Jaki jest gaz, który ma główny wkład w efekt cieplarniany? Para wodna. Emisje nie mają żadnego znaczenia. Nasze emisje dwutlenku węgla, tak tego, co wychodzi z oceanu, ekosystemów lądowych, wulkanów, te nasze to ile? To jest jakieś 4-5%, tak? Prawda? Prawda, tak? No, znaczy naukowcy to wszystko wiedzą i tak jest wyjaśnione jak i dlaczego, tak? Ale człowiek co chwilę usłyszy, jest tak, wiesz, zebrano, opakowane, jak podlane odpowiednim sosem, no to wiesz, łatwo mu zrobić wodę z mózgu, tym bardziej, że on, wiesz, no nie kuma tych pewnych podstaw założeń. Więc tak, dezinformacje, albo coś, co jest półprawdą, albo jest jakoś tam, wiesz, przeinaczone, bo zawsze najlepsza dezinformacja to jest ta, która jest częściowo, wiesz, tam bazuje na czymś prawdziwym, tak, który jest odpowiednio tam, wiesz, przekazana.
Mają swoje korzenie wśród tych, którzy robią zupełnie świadomie. Wiedzą, że ściemniają, ale wiesz, mają w tym interes, żeby ściemniać, tak? Kreml czy górniczy związkowiec zawodowy, whatever, tak? No a później są ludzie, którzy to powtarzają na przykład ze względów społeczno-ideologicznych, na przykład, nie wiem, wolnościowcy tacy, tak, nie wiem, Konfederacja i tak dalej, tak? Albo dlatego, że nie podoba im się taka znacząca rola państwa albo Unii Europejskiej, bo faktycznie jakby wprowadzenie regulacji, które to wszystko jakby porządkują, czy uniemożliwiają przerzucanie kosztów na innych, to wymagają pewnej regulacji centralnej, tak? A niektórzy po prostu zasady ich nie lubią, tak? A poza tym, wiesz, jak ktoś sobie, nie wiem, ma jakiś światopogląd i w jeszcze jakiejś grupie w socialach jest zanurzony i to jest myślenie grupowe, to jakby przez, nie, taki Korwin-Mikke na przykład, ortodoksyjnie wolnościowy, tak, to wiesz, na niego w ogóle smogu nie ma, bo wiesz, bo to by przyjęcie wiadomości, że jest problem ze smogiem na przykład, oznaczałoby tak naprawdę zrujnowanie całego skrzętnie budowanego światopoglądu przez całe życie, jak to wiesz, pełna wolność, swoboda działalności osobistej jest kluczowa i nie będę się ograniczał, bo tak do dobra wspólnego. Dobro wspólnego to wiesz, coś tam nie istnieje. Więc wiesz, jak ktoś przez całe lata budował swoją tożsamość w oparciu o tego typu światopogląd, to wyobraź sobie, że on teraz miałby powiedzieć, no sorry, jednak jest inaczej, tak? Wiesz, wielu polityków to wykorzystuje, tak? Tam są ludzie w Konfederacji, w PiSie, którzy w różnych miejscach, którzy zdają sobie sprawę, że jest trochę inaczej niż mówią publicznie.
No właśnie, to tak. To jest to drugie pytanie właśnie, czy ta dezinformacja wpływa na jakieś inicjatywy, działania polityczne i hamuje jakieś ważne inicjatywy proklimatyczne?
No przecież że opóźnia, tak? Jakby wiesz, to o to chodzi sobie na przykład, wiesz, rosyjskiej propagandzie, która, wiesz, na przykład bardzo intensywnie są raporty Komisji Europejskiej, NATO, napuszczała rolników na przykład na Zielony Ład, chociaż w zasadzie to w dużym stopniu jest w ich interesie, czy wiesz, Polskę trzyma przy węglu, swoją drogą mam najdroższe wydobycie węgla na świecie, tak? Więc wiesz, to im bardziej wydobywamy węgiel, tak tym więcej to nas kosztuje, mam budżet, tak? I bardziej jakby trzymamy dziesiątki tysięcy ludzi nawykłych do solidnej, ciężkiej pracy od produktywnych sektorów gospodarki, tak? <clears throat> Bo w deficytowe kopalnie dokładamy z pół miliona rocznie na górnika, pół miliona rocznie. Chciałbym, żeby do swojego miejsca pracy podatnik pół miliona rocznie dokładał. Nieźle brzmi, nie?
Tak.
No. Więc jakby wiesz, wielu ma w tym interes i to rzeczywiście wpływa na polityki i one, wiesz, polityki ochrony klimatu często, jak wspomniałem, idą w poprzek naszych egoistycznych, krótkoterminowych interesów, tak? Więc jakby wiesz, to często prościej jest przyjąć, wiesz, szeroką autostradę do piekła, nie?
No
Tym bardziej, że wiesz, też konkurencja krajów, tak? Kraj, który, wiesz, przerzuca koszty na innych. Na przykład Ameryka teraz tak podeszła do tego, tak? No, za Trumpa. To nie będziemy chronić klimatu, będziemy, wiesz, rozwijać wydobycie i sprzedawać paliwa kopalne, tak? Na tym będziemy zarabiać, tak?
Okej, a powiedz, czy wiesz, jak można rozróżnić to, co jest dezinformacją klimatyczną, a co nie, z jakich źródeł korzystać? Jak taki zwykły Kowalski może się zorientować, że coś jest przekażem?
Wiesz, są jakby dwa poziomy. Pierwszy poziom jest taki, że trzeba coś kumać. Tak? To nie jest kwestia wiary, to jest kwestia wiedzy.
Tak.
I trzeba niestety rozgarniać pewne podstawy naukowe z zakresu science, żeby być samemu w stanie odróżnić i zrozumieć co, jak i dlaczego. Po drugie, Jeżeli nie jesteśmy jakby, no, szczególnie kompetentni w tym zakresie, bo nie każdy ma doktorat, wiesz, nie z fizyki atmosfery, tak, paleoklimatologii i tak dalej razem, no to najprościej bazować na konsensusie naukowym i jakby wiedzy, która została opracowana przez środowisko naukowe. O ile pojedynczy naukowcy można powiedzieć, dobra, mogą być skorumpowani, mogą dać się kupić, mogą kłamać, mogą chcieć jakieś napompowane badania zrobić i tak dalej. Na przykład, to może, dobra, to może powiem dwie rzeczy trochę na zasadzie anegdotki. Na przykład, znam tą zagadkę, którą często zadaję, może już wam też zadałem. Konsensus naukowy w temacie zmiany klimatu. Powiedziałem, jak to jest? Może kojarzycie IPCC, ONZ-owski Międzyrządowy Zespół do Spraw Zmiany Klimatu. Raport ONZ, co robiąc kilka roku, pokazuje jednoznacznie, że klimat Ziemi się ociepla, jest to wynik naszej działalności, emisji gazów cieplarnianych, głównie CO2, spalania paliw kopalnych, będą poważne problemy, powinniśmy przestać spalać i emitować. Dobra, ale to IPCC. Na świecie są setki dużych organizacji naukowych, które też zabrały głos w temacie zmiany klimatu. Pytanie, ile procent tych organizacji naukowych w pełni zgadza się z tym, co mówi IPCC? Czyli, że ociepla się, nasza robota, głównie CO2, spalanie paliw kopalnych, będą problemy i należy przestać. A ile procent uważa, że coś jest inaczej? Cokolwiek, albo się nie ociepla, czy naturalnych cykli, może słońce, może wulkany, może naturalne trendy, może nie dwutlenek węgla, może metan wykidany przez krowy, może freon, a może to w sumie parę stopni cieplej za oknem, nie będzie problemu. No, cokolwiek inaczej. Więc ile procent się zgadza z tym już organizacji naukowych, a ile procent uważa, że coś jest inaczej? Uwaga, przez dużą organizację naukową rozumiem dużą organizację naukowe. Czyli interesuje tutaj opinia górniczych związków zawodowych z jednej strony, czy Greenpeace'u z drugiej. Dobra, mi tutaj słyszę różne odpowiedzi. 50-50, bo to najbezpieczniej, tak więcej 50% się pomylimy. 90% do 10%. A w którą stronę? A ten powie, że w jedną, a tamten, że w drugą, tak? Odpowiedź jest taka, że nie ma ani jednej takiej organizacji naukowej dużej, która uważałaby, że coś jest inaczej, cokolwiek innego. I teraz spotkacie pojedynczych naukowców, którzy wam powiedzą, że jest coś inaczej. No bo tylko 99% klimatologów się zgadza, 1% mówi, że coś jest inaczej. Ale są małe grupki, które mogą powiedzieć coś inaczej. Ale wiecie, nie ma żadnej spójnej teorii naukowej, która wyjaśniałaby to, co się dzieje. No, teoria to jest coś, co jest dobrze sprawdzone, zweryfikowane na wszystkie sposoby, jak teoria grawitacji. Tak? Nikt nie wyjdzie z 10. piętra i przez okno nie wyskoczy, stwierdzając, że może ci naukowcy się mylą, tak? No, raczej jak ktoś wyjdzie, to pewnie szybko się wyeliminuje z puli genów, tak? To jest jego problem i rodziny. Nie ma nawet jakiejkolwiek trzymającej się hipotezy spójnej, bo w tych 1% naukowców, którzy mówią inaczej, tak jak profesor Mielczarski, nasz uroczy laureat klimatycznej bzdury roku, po prostu nie jest aktywny badacz klimatu, tak to, wiecie, to jest gość związany z rynkiem energetyki, głównie węglowej. I tu macie tych gości, którzy ci mówią, że dwutlenek węgla jest mały, jak i tych, którzy mówią, że jego jest tak dużo, że nie szkodzi. Tak? Nie ma jakiejś spójnej hipotezy, która była zgodna z wynikami obserwacji.
Więc tak naprawdę należy po prostu zaufać głosowi społeczności naukowej, czyli zobaczyć, kurczę, dzisiaj zapytać się czata GPT albo Google'a w temacie jakby, co myśli środowisko naukowe o tym czy o tamtym. Może być najprościej, tak? Więc jeżeli ty sam nie jesteś w stanie, tak powiem, nie wiesz, dlaczego tego dwutlenku węgla tak mało, czy tak dużo, co z tego wynika i czemu obecna zmiana klimatu jest problemem, skoro nasze emisje tylko 4% naturalne, a klimat zmieniał się zawsze i tak dalej. No, można to się tego dowiedzieć, ale to wymaga, żeby usiąść na ileś tam godzin czy dni i rozkminić, a nie każdemu się chce. No po prostu zaufać środowisku naukowemu, że coś mu tam nie pasuje. A jak ktoś uważa środowisko naukowe masowo kłamie i w ogóle, to można jeszcze zrobić jedną najprostszą rzecz. Bo wiecie, można powiedzieć, naukowcy to są głupi, skorumpowani, niepotrzebne skreślić. To jest szokujące, wiecie. Wszystkie instytucje naukowe mówią to samo. Amerykańskie, europejskie, japońskie, hinduskie, chińskie i wszyscy mówią to samo. I pomysł, że ci Amerykanie z Hindusami i Chińczykami namówili się na jakiś spisek dekady temu, kurczę, ojcu niczego nie mógł zgadać na arenie międzynarodowej, że mają jakiś spójny spisek i trzymają się go twardo od dziesiątek lat, to jest w ogóle jakiś tak gruby mieliśmy się też ja sobie nie wyobrażam. No ale dobra, powiedzmy, że może oni spiskują, chociaż pewnie mieliby dobry powód, żeby to robić. Słuchajcie, można zobaczyć te raporty IPCC sprzed 20-30 lat, zobaczyć, co oni pisali. Nie, może pompowali temat dla kasy, albo dla awansów, albo cokolwiek, tak? I kłamali i w ogóle nam zrobili w bambuko. I przedstawiali jakieś astronomicznie katastrofalne prognozy, nie wiem, dla kasy, dla awansów, czy cokolwiek. Dobra, to bierzemy te raporty z 20-30 lat i patrzymy, jak oni prognozowali, jak będzie wzrosnąć stężenie dwutlenku węgla, jak będzie rosnąć temperatura, jak będzie rosnąć poziom morza, jak będzie znikał lód morski w Arktyce, nie wiem, whatever, tak? No to można zobaczyć, co oni prognozowali, co zdarzyło się później, tak? Proste. No i okazuje się, że tak naprawdę to całkiem nieźle trafili, a nie zawsze dobrze trafiali, ale dwudziestokrotnie, ale ponad dwudziestokrotnie częściej sprawy szły bardziej, szybciej, gorzej niż oni prognozowali.
Nie doszacowali.
Czyli jak potrzebujecie odmiennej opinii do IPCC, to tą opinią nie będzie ktoś, że mówi, będą zmiany mniejsze, wolniejsze i luzik, tylko ktoś, kto mówi, nie, słuchajcie, oni tak naprawdę są zbyt konserwatywni, zmiany będą większe, szybsze, bardziej i w ogóle, tak? Więc wiesz, no mówienie, że ci naukowcy się nie znają i się mylą, oczywiście mylą się, ale okazuje się, częściej mylą się, że sprawy idą, postępują bardziej i szybciej niż naukowcy, co są jednak dosyć konserwatywni prognozowali.
Okej. A powiedz, z jakich źródeł polecasz, żeby korzystać, żebyśmy mogli mieć większą pewność, że te wiadomości są wiarygodne?
No, jest robione do źródeł naukowych, tak, wiesz, tak, ale wiesz, nie każdy tam wejdzie na stronę, nie wiem, NASA czy europejskiej tam, wiesz, agencji.
No, takie bardziej dla.
No, ja bym polecił, że nauka o klimacie, tak, każdy pliszka swój ogonek chwali, tak, nauka o klimacie.
Ja również.
Dziękuję. Wyjaśniam mity klimatyczne, swoją drogą tych często powtarzalnych to jest może 10, kilkanaście i na bieżąco komentujemy, co tam się w klimacie dzieje i wyniki badań. Można też zapytać się dzisiaj czata GPT, czy Claude'a, czy jakiegoś innego typu dobre narzędzie, które po prostu jakby podsumuje nam, udziela odpowiedzi na pytanie, są sensowne odpowiedzi, dobre, merytoryczne. Więc to jest być może najprostsze dla Kowalskiego, który nie musi wiedzieć, gdzie znaleźć stronę, nie wiem, internetową NASA, czy coś tam, tak? Ale dobra, w Google potrafiłby pewnie, tak? Po prostu można zapytać tych dobrych modeli językowych i one jako w miarę sensownie jakby zdają rację stanu naukowego w tamtym czy innym temacie.
Super. To ja Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Zapraszam do Nauka o klimacie również i widzimy się w kolejnym odcinku.
Dzięki.
Dzięki. Cześć.